Na obiad Laura sobie zażyczyła kaszę gryczaną i rybkę. I mówię, a kupię takie, wiecie, paluszki rybne, bo ona bardzo lubi, tak, na szybko. No i kupiłam te paluszki. I słuchajcie, wzięłam, zaczęłam je teraz smażyć i mówię, co to ser z nich wypływa? Co to jest w ogóle, nie? Mówię, jakieś chyba kupiłam paluszki z serem czy z czymś. Wzięłam to opakowanie, czytam na tym opakowaniu, a ja kupiłam Frostę, wiecie, firmy Frosta, paluszki serowe. Tu macie pojęcie? Zaraz wam pokażę opakowanie. Ja mówię, Matko Boska, ale ci rybę kupiłam, ser w panierce normalnie. Ale Laura zadowolona, bo ona bardzo lubi ser taki też topiony, taki ten, no to, no, dobry. No tak to wyszło. Potem będą jeszcze pierogi i barszczyk. No i co? I ja też sobie troszeczkę nałożyłam, bo czekam na telefon, żeby jechać po Amelkę. To tak mówię, nałożę sobie szybciutko, jeszcze sobie ogórka wezmę, Laura ma pomidora. O, i to tyle, nie? Patrzcie, takie coś kupiłam, paluszki serowe. Ja nie doczytałam się, po prostu, wiecie, podeszłam, wzięłam i poszłam. A to paluszki serowe. Jadę, słuchajcie, po Amelkę. Ubrałam się jak na podwórko, nie? Bo nie mam zamiaru wysiadać ani nic iść do sklepu, ani nigdzie, bo byłam już w sklepie dzisiaj rano w Lewiatanie. Zrobiłam małe zakupy. No i jadę po Amelkę, więc jadę po nią. A jest tak zimno, no minus 10, słuchajcie, jest tragedia, tragedia. Zobaczcie, jak u mnie wygląda las cały oszroniony, jest taki mróz, że to jest po prostu jakieś nieporozumienie. Okropnie. Ja chcę wiosnę. I to natychmiast. Dzień dobry. Dzień kolejny. Wczoraj to ja już nic nie nagrałam. Zimno, zimno jak nie wiem co. O, nawet bida skrzypi. Jadę. Nie wiem, kiedy wrócę. A tak poważnie to jadę, zaraz wracam. Nawet mam bluzkę od piżamy na sobie. Bo mi się nie chciało przebierać. No zobaczcie. Widzicie, co to się dzieje? Jaka to pogoda? Straszne. Straszne to, ale jak ładnie, prawda? Krajobraz przepiękny, ale komu to potrzebne, słuchajcie, jest to, ja nie wiem.
Robię, słuchajcie, kolację i dzisiaj na kolację sobie zrobię kiełbasę, kanapkę z pasztetową. Kupiłam pasztetową u nas w takim sklepie wiejskim przy szkole. O matko. I powiem wam, że tak, co ja z tą kiełbasą? Ta pasztetowa jest przepyszna, uwielbiam. Uwielbiam tą pasztetową, więc zrobię sobie kanapeczki. Laura będzie...
To jest kiełbasa.
<laughs> Bo Laura powiedziała to kiełbasa i teraz mi kiełbasa w głowie siedzi. No, Laurze zrobię kanapeczkę z szynką i pomidorkiem, bo sobie zażyczyła, a ja sobie zjem z pasztetową. O Boże, ona jest taka dobra, mówię wam. Więc robię szybko kolację i co? I trzeba iść obejrzeć Barwy Szczęścia i trzeba iść spać, bo rano trzeba...
Barwy szczęścia. A jak miłość jest?
Dzisiaj nie ma M jak miłość, bo dzisiaj jest czwartek, a jutro piątek, weekendu początek. I tak to, słuchajcie,
A wczoraj był na dobre i na złe.
i nie obejrzałyśmy. No, a dlaczego nie obejrzałyśmy wczoraj?
Bo szliśmy spać.
Bo poszłyśmy, słuchajcie, spać wczoraj, tak. Poszłyśmy po prostu wczoraj spać. O, takie z nas to kinomanki. Dobra, robię kanapeczki i to tyle. Dzisiaj będzie bardzo taki krótki vlog, bo ja już chyba nic więcej wam nie sklecę i tak go <laughs> nagrywam przez 2 dni i w ogóle mi się, słuchajcie, nic nie udaje. Wzięłam się za robotę, robię sobie taki kącik mój, prywatny, sprzątam w sypialni, jeszcze mi jutro czeka tam po prostu co się działo. Ja muszę posegregować, mam tyle tam do segregacji rzeczy, że mi się tak zeszło tam dzisiaj. No i wiecie, i tak dalej, i tak dalej. No więc dobra, biorę się za kolację. Dzień zleciał jak szalony. Włosy już prawie, prawie, prawie wyschły. Słuchajcie, u mnie jeszcze jest choinka. Nie wiem jak u nas, u nas jeszcze stoi. No i tak powiem Wam, że nareszcie u nas jest ten autobus, co jeździ od nas ze wsi do szkoły do o Boże, <laughs> do szkoły do Amelki. Autobus się zatrzymuje pod samą szkołą, słuchajcie, pod samą bramą, po prostu wysiada i wchodzi do szkoły, więc po prostu super. Tak się cieszę, bo taka jazda mi się skończy, chociaż na razie to jeszcze taki jest ten plan, ten rozkład taki, wiecie, lichy, jeszcze tam chyba go uzgadniają, ale jeździ, już Amelka nim jechała, słuchajcie, i to jechała dzisiaj, bo wczoraj to jeszcze ją zawiozłam i po nią pojechałam. Dzisiaj pojechała rano i wróciła i pojechała, była sama w tym autobusie. Rano była sama i jak wracała też, słuchajcie, była sama. Wszyscy tak chcieli ten autobus, autobus, a nikt nie jeździ. Zobaczymy, jak to będzie później. No moja Amelka też nie będzie jeździła codziennie tym autobusem, będzie raz, ten, jak będę potrzebowała do sklepu tam czy coś, to po nią pojadę, czy wiecie, raz na jakiś czas ją się zawiezie, ale bardzo się cieszę, bo Laura też po feriach wraca do nowej szkoły, już nam zrobili, wraca do nowej szkoły i ten autobus, który tutaj u nas na wsi, w tej nowej szkole, i ten autobus, którym Amelka teraz zaczęła jeździć, będzie jeździć, zatrzymuje, ma pierwszy praktycznie przystanek pod szkołą u Laury, więc po prostu sobie stanę na parkingu, Amelka pójdzie sobie, wyjdzie, jest przystanek przy samej szkole, tutaj u nas, pójdzie na przystanek, Laura pójdzie do szkoły i Amelka bezpiecznie jedzie sobie pod samą, słuchajcie, szkołę. I wraca tak samo pod tą szkołą, tutaj będę ją zabierać. Więc po prostu super, cieszę się. 2,5 roku jeździłam do szkoły, Amelkę tam woziłam, powiem Wam, że naprawdę to jest męczarnia, bo to tyle kilometrów trzeba dziennie robić. No mówiłam, prawie 100 kilometrów robiłam dziennie, a teraz już troszeczkę mi ubędzie. No raz na jakiś czas tam się pojedzie, czy po nią się przywiezie, zależy tam też, czy ten rozkład, jak już będzie taki na 100%, czy ten rozkład będzie też, słuchajcie, pasował co do godzin lekcyjnych, bo to jest autobus zrobiony pod szkołę i jakby pod uczniów i pod plan lekcyjny. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie, bo to jeszcze on jest dopiero jeździ tam parę dni, 2-3 dni dopiero jeździ, ale to wszystko jeszcze pewnie tam jest do jakiegoś tam uzgodnienia i do wdrożenia po prostu. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Idę robić tą kolację. Już Was nie straszę swoim wyglądem, bo wiecie, wyglądam jak wyglądam. Trzymajcie się, do jutra. Pozdrawiam Was. Pa, pa.